W dzisiejszym filmie zobaczycie następne dekoracje, ozdoby oraz akcesoria wielkanocne, jakie kupić można w sklepie Tedi. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Całkiem niedawno nagrywałam podobny film ze sklepu Tedi. Od tego krótkiego czasu na półkach tego sklepu pojawiło się jeszcze więcej rzeczy wielkanocnych. Poza tymi, które już widzieliście od początku tego filmu, znalazłam również baranka wielkanocnego. Ozdoba wykonana m.in. z ceramiki kosztuje 17 zł. Wśród figurek wielkanocnych znajdziemy również postać śpiącego zająca. Ta ceramiczna dekoracja dostępna jest w jednym wzorze. Średnich rozmiarów dekoracja kosztuje 45 zł. Na półkach sklepu Tedi znajdziemy również wielkanocne dekoracje wykonane z metalu oraz drewna. Jeśli dokładnie się przyjrzymy, zauważymy, że w metalowej obręczy znajdują się dwie postacie królika, mniejsza i większa. Dekoracja kosztuje 17 zł. Wśród ozdób znajdziemy zestaw zawieszek przedstawiających królika, kurczaka oraz domek z pisanek. Zestaw zawiera trzy ozdoby dostępne w różnych wzorach oraz kolorach. Komplet takich właśnie wielkanocnych ozdób kosztuje 8 zł. W sklepie Tedi kupić możemy również szklane wielkanocne słoiki z ceramiczną pokrywką, na której widać figurkę zająca. Słoik ma pojemność 600 ml, kosztuje 14 zł. Do wyboru jest również zestaw plastikowych pisanek zawieszek w różnych wzorach i kolorach. Zestaw kosztuje 12 zł, w zestawie jest 6 zawieszek pisanek. Teraz zobaczycie niektóre z wzorów i kolorów, jakie kupić można w sklepie Tedi.
W sklepie Tedi są również metalowe okrągłe tace w różnych wielkanocnych wzorach. Każda kosztuje 8 zł. Są również wielkanocne plastikowe kubeczki z pokrywką oraz rurką. Tak prezentuje się kubeczek w całości. Ma pojemność 450 ml i kosztuje 24 zł. W sklepie Tedi znajdziemy również zestaw miniaturowych kurczaków w kolorze żółtym oraz zestaw 12 kurczaków w różnych kolorach. Cena to 14 zł. Są również różnokolorowe drewniane dekoracje w kształcie zająca. Drewniana biała figurka kosztuje 20 zł. Tyle samo kosztuje różowa dekoracja obok. Drewnianego zająca w kolorze zielonym kupimy również za 20 zł. Wśród drewnianych ozdób wielkanocnych znajdziemy również takie zające wykonane z drewna oraz materiału. Każdy kosztuje 17 zł. A teraz zobaczymy te drewniane wielkanocne dekoracje. Wysoki drewniany biały zając w szaliku kosztuje 9 zł. 24 zł kosztuje drewniany kogut w biało-czarne wzory. Drewnianego zająca trzymającego pisankę kupić możemy za 22 zł. A ten drewniany zając kosztuje 17 zł. Jak widzicie, dekoracji wielkanocnych w sklepie Tedi jest bardzo dużo i będzie jeszcze więcej. Drewnianego zająca na rowerze kupić możemy za 9 zł. Tyle samo kosztuje dekoracja taka jak ta. Wielkanocne dekoracyjne zawieszki w kształcie pisanek kosztują 12 zł. Dostępne są w różnych kolorach. A to następne wielkanocne ozdoby. Drewniane zające w pisankach w różnych wzorach kosztują 5 zł. Drewniane zawieszki w kształcie zająca kupić możemy za 12 zł. W sklepie Tedi są również takie filcowe koszyki, które znajdziemy w różnych rozmiarach, większym i mniejszym. Tak prezentuje się duży koszyk, który kosztuje 24 zł. Jest również mniejszy w tym samym wzorze. Cena mniejszego to 17 zł. Filcowe są również koszyki w kształcie zająca w kolorze żółtym. Wszystkie są tej samej wielkości i kosztują 12 zł. Są również zielone filcowe koszyki w kształcie wiaderka z kurczakiem. Pojemnik kosztuje 14 zł. Wśród wielu rzeczy wielkanocnych w sklepie Tedi znajdziemy również silikonowe foremki do wypieków. 9 zł kosztuje silikonowa foremka w kształcie pisanek.
Foremkę w kształcie wielkanocnego zająca kupić możemy za 14 zł. Foremka dostępna jest w kilku kolorach. 9 zł kosztuje foremka w kształcie wielkanocnego baranka. Tyle samo foremka w kształcie kurczaka. W tej samej cenie jest również taka foremka w kształcie zająca. W kształcie zająca jest dużo większa forma silikonowa, którą kupić możemy za 14 zł. W sklepie Tedi kupić możemy również wielkanocne koszyki z sianem. Zestaw zapakowany w foliowe dekoracyjne wielkanocne opakowanie kosztuje 14 zł. Do wyboru są również papierowe wielkanocne torebki na prezenty. Dostępne w kilku wzorach i kolorach, kosztują 10 zł. Nowością jest wielkanocne szklane jajko z zającem trzymającym pisankę w środku. Dekoracje znajdziemy w jednym wzorze. Kosztuje 14 zł. W sklepie Tedi znajdziemy też taki zestaw zawieszek. Zestaw zawiera trzy różne figurki przedstawiające zająca w skorupce jajka. Komplet kosztuje 24 zł. Wśród wielkanocnych ceramicznych figurek są również zające, które właśnie teraz widzicie. Każdą figurkę kupić możemy za 14 zł. Jest też ceramiczny zając wiozący w taczkach podświetlaną pisankę. Ta ozdoba kosztuje 17 zł. 5 zł kosztuje każda z widocznych tutaj ceramicznych pisanek dostępnych w kilku wzorach oraz kilku kolorach. 5 zł kosztują również miniaturowe baranki, które właśnie widzicie. Wśród wielu wielkanocnych dekoracji znajdziemy również takiego wielkanocnego koguta ozdobionego białymi piórami. Dekoracja kosztuje 14 zł. Zaraz za kogutem widać figurkę zająca z kurczakiem na grzbiecie. Dekoracja kosztuje 12 zł i dostępna jest w kilku wzorach. Wśród wielkanocnych akcesoriów są również ceramiczne koszyki z zającem. Koszyk znajdziemy w jednym wzorze oraz w jednej wielkości. Dostępny jest także w jednym kolorze. Średnich rozmiarów koszyk kosztuje 35 zł. To jeszcze nie koniec, bo wielkanocnych rzeczy w sklepie Tedi jest jeszcze więcej. A oto następna wielkanocna dekoracja przedstawiająca zająca ciągnącego pisankę. Łupinka jajka z powodzeniem może posłużyć jako pojemnik. Dekoracje kupić możemy za 20 zł.
Są również takie ceramiczne ozdoby w kształcie królika z pisanką w kolorze złotym i srebrnym. Cena każdej to 20 zł. Co więcej, w sklepie Tedi znaleźć można zestaw zawieszek w kształcie pisanek w różnych wzorach i kolorach. Zestaw zawiera 6 plastikowych ozdób, kosztuje 9 zł. Są również pisanki w tekturowym pudełku do samodzielnego pokolorowania. 8 pisanek kosztuje 14 zł. 9 zł kosztuje zestaw zawierający 4 pisanki zawieszki. Te, które widzicie teraz, zaprezentuję za chwilę. W tym zestawie jest 6 różnokolorowych zawieszek pisanek. Każdy komplet kupić możemy za 9 zł. Są również miniaturowe zawieszki pisanki w zestawie po 18 sztuk. Każdy z widocznych zestawów kosztuje 12 zł. To jeszcze nie wszystko. Dekoracji wielkanocnych jest dużo, dużo więcej. Ceramiczne zające, które właśnie widzicie, dostępne są w dwóch różnych rozmiarach. Większy kosztuje 14 zł, mniejszy 8 zł i 25 groszy. Jest również ceramiczna taca do serwowania z zającem. Każda miska ma kształt serca, całość czterolistnej koniczyny. Ten wielkanocny zestaw miseczek kosztuje 30 zł. Ceramicznego zająca trzymającego marchewkę kupić możemy za 17 zł. Są również wielkanocne woreczki na prezenty w różnych wzorach i z różnymi nadrukami. Ten wiązany worek ma uszy, łapy i ogon zająca. Tak wygląda po rozłożeniu. Kosztuje 17 zł. Obok widzicie wiązany materiałowy worek z nadrukiem przedstawiającym zająca. Ten worek kosztuje 10 zł i dostępny jest w kilku wzorach. Ceramiczne zające w różnokolorowych pisankach kosztują 9 zł. Pozostałe dekoracje zobaczycie w następnych filmach. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.